Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, jesteśmy na CSGO Skinsie. No i dzisiaj dzień ostateczny Underdoga. Zobaczymy, jak nam pójdą właśnie te bitwy. Po wejściu na stronę klikamy sobie tutaj kod WOWKAETY, dodaję wam 10% do doładowania, 2,50 na start, możliwość płaty kartą, blikiem, skinami, gift cardami, PaySafeCard, SMS-ami, jesteś krypto i wiele różnych metod płatności. No a my sobie zaczynamy dzisiejszy odcineczek, zobaczymy, jak nam będą wychodzić bitwy Underdog. Zaczniemy, słuchajcie, troszeczkę spokojniej. Niech będą ze trzy kałaszki, bo no promocja trzeba korzystać, wiadomo, o co chodzi. Skrzyneczki z eventu mnie też interesują, żeby na Underdogu były. Gdzie to za 50 zł? Ukryła mi się. Dobra, tutaj jest skrzyneczka za 50 zł. I coś takiego troszeczkę, dobra, AWP 50 na 50. No i dodamy takiego, słuchajcie, 4% Crimson Weba. Dla, słuchajcie, takiej możliwego ciekawego zaskoczenia, bo jeśli siądzie taki Crimson, no to naprawdę może być konkretny profit. Bitwa Underdog, czyli słuchajcie, ten kto nie wie, ten kto zgarnia gorsze skiny, ten po prostu wygrywa. Pierwsza bitwa będzie to bitwa 1 na 1. Nie będziemy przesadzać, pójdziemy sobie na spokojnie. Zobaczymy później, jak to się wszystko rozwinie, wtedy będziemy sobie myśleć, czy robimy większe bitwy, czy nie. Dobra, tutaj przeciwnik, znaczy przeciwnik wychodzi na prowadzenie, chciałem powiedzieć, no ma lepsze skiny, ale to ja prowadzę. No teraz nic się nie zmienia totalnie, no ale naprawdę to są bardzo bliskie wyniki siebie. Dobra, o, dodatkowo wpadają punkciki eventowe, bardzo fajnie. Później sobie skorzystamy, zawsze jakiś dodatkowy skinek nam wpadnie. Okej, ponownie punkciki. Straciłem prowadzenie, ale też 4 złote różnicy, więc teraz nawet może się to zmienić, tak mi się wydaje. Tak jest, zmieniło się. Zobaczymy ten Crimson. No ten, kto trafi Crimsona, to ten jest największym niefartem, jaki tylko może być, bo wiadomo, słabszy wygrywa, więc takie, kurczę, niesprawiedliwe można powiedzieć tryb trochę, no nie? Ale zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze trzy skrzyneczki. Jak to wygląda? Nie no, bardzo dużą przewagę przeciwnik, 150 zł, więc to... Dobra, dwa takie same skiny, więc tutaj totalnie nic się nie zmienia. Dalej przewaga jest zachowana. No i czy tutaj ktoś... Dobra, nie wypada nikomu. Ten oto sloterek. Nie, Crimson Web to chyba był, tak? Crimson Web. Dobra, jest to pierwsza wygrana, 870 zł, żebyśmy odpuścili sobie skrzyneczkę z tym sloterkiem. Wiadomo, profit byłby większy, bo skrzyneczka, bo wtedy bitwa by kosztowała ze 450 parę złotych chyba.
Coś w te okolice. No ale zobaczymy, zobaczymy. Walczymy, słuchajcie, dalej. No pierwsza bitwa, można powiedzieć, że poszła nam w porządku. Teraz wymyślmy coś innego. Elegancik stracił już promocję, nie mamy promocji na Elegant Case'a. Skrzyneczki procentowe może nie. Weźmy może tą skrzyneczkę, o 5 takich bym prosił bardzo. Co tutaj możemy jeszcze wziąć? Dead Case'y dosyć dużo, Anarchy był testowany. Co ty? Ale niech będzie. Dobra, dajmy jednego takiego, jednego takiego, jednego takiego. Dobra, ej, to może być, dobra, to może być mega bitwa. To może być mega bitwa, moi drodzy. Dajmy jeszcze 1% na Crimsona, ok. Underdog, słuchajcie. No i tutaj też 1 na 1 zrobimy sobie. Klikamy sobie, utwórz bitwę, no i zobaczymy, co tutaj będzie się działo. Czy tutaj będą najmocniejsze skiny na samym CSGO Skinsie? Być może, być może. Nie zaprzeczamy temu. No i lecimy, słuchajcie. Pierwsze skrzyneczki wypadają. Są to skiny takie sobie. Skrzyneczka za 30 zł, tak? Więc skiny nawet nie przewyższają jej wartości. Okej, ja dużo słabiej dropię na początku, co na underdogu jest naprawdę w porządku. What the, okej, ale on też tego Gaila ma za 20 zł, więc żadnego. Dobra, Fever 56 zł. Dobra. Niestety wyprzedziłem go. Jeden skin odmienił wszystko. No wiadomo, już ta wupka dobrze to nie była Factory New. Nie byłoby jeszcze gorzej. Dobra, dwa takie same raczej. Czy dobra, jest okej. On stan Factory New. My mamy chyba to jest suwenir, no nie? Dobra, kałaszki dropią, fajnie. Jest dobrze, jest dosyć dobrze. No nie, teraz Hyper Beastik nam troszeczkę popsuje plany, ale nadal nie przeganiamy przeciwnika. O nie, o nie, Redline i teraz się wszystko odmienia, no jasne, że tak. Niestety, dobra, teraz się zaczynają najmocniejsze skrzyneczki. Teraz sprawdzimy, jaki to jest stan. Tutaj mała bardzo różnica, słuchajcie, idziemy po wygraną, idziemy po wygraną, nie, Electric Hive mi wpada. Aj, 205, dobra, jego jest droższy. Dobra, są bardzo, bardzo małe różnice, nikomu nic nie wypada. Teraz jeśli będzie Crimson albo Slaughter, nie pamiętam tych skrzynek, no dobra, nic się nie zmienia. Przegrałem, przegrałem, przecież ja źle patrzę, przegrałem. Przegrałem, słuchajcie, 32 zł różnicy było tylko. No i jest to przegrana, słuchajcie, 32 zł, 32 zł w tej bitwie było różnicy. No kwota fajna była do zgarnięcia. Ja pierdzielę, ja myślałem cały czas, że wygrywam. Ja myślałem naprawdę, że cały czas wygrywam. Dobra, musimy teraz jakoś bitwę odkuwająco. Czekajcie, trzeba coś pomyśleć. Ej, a co jakby tutaj walnąć sobie procentówki albo wszystko w kałaszki? Nie, może w kałaszki nie.
Jakby procentówy na AWP walnąć, no nie? To by była tak... Dobra, idziemy z tym, idziemy z tym. To jest, mi się wydaje, że naprawdę może być fajna taktyka, że polecieć procentowo właśnie z AWP-ami. No i zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj no 50 na 50, że trafi się jakoś fajną AWP, albo 50%, że trafimy słabą AWP, albo 50%, że jakoś troszeczkę ciekawszą. No teraz, słuchajcie, przeciwnik zaczyna nawet, nawet, bo 121 zł, więc bardzo dobrze dla nas. Oj, dobra, i tak on ma lepszą, 170 zł, bo mu field tested wypadł. Okej, dobra, ma teraz redline'a jeszcze 214 zł. Zapowiada się nieźle, ale przed nami jeszcze dużo skrzyneczek, więc nie nastawiajmy się, słuchajcie, nie nastawiajmy się, poczekajmy do końca, zobaczymy, jak to wszystko finalnie się zakończy. Oby 200, okej, to jest taki sam chyba, dobra, to jest taki sam jak on dropnął. Oj, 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 566, no właśnie, ta różnica cała się wykrusza. No i już, słuchajcie, wyjdzie, oj, no i wychodzimy, słuchajcie, wychodzimy. No bardzo szybkie 3 AWP. O dobra, teraz chyba znowu się odmienia w drugą stronę. No to jest takie web w web, no nie? Jeszcze 5 skrzyneczek zostaje. No i teraz ja wychodzę na prowadzenie. Przez to przegrywam. Mamy jeszcze 4 skrzyneczki, żeby to odmienić. No i dobra, teraz on, okej. Dobrze jest, dobrze jest. Oby nic nie trafiać teraz, oby nic nie trafiać. Trzymajmy kciuki, żeby nic nie trafić. To są właśnie bitwy underdog. Dobra, dwie ostatnie, dwie ostatnie. Dobra, jest dobrze, jest dobrze, on trafia AWP. No i teraz nic drogiego dla mnie. Może być taka sama jak on trafił, ale nic. Dobra, jest okej, jest okej, wygrywamy, słuchajcie, wygrywamy, jest proficik, jest 1900 zł zrobione z 1300, więc wynik, kurczę, naprawdę myślę, że fajny. Nie wiem, czy mnie polecieć jeszcze z jedną bitwą underdog, kurczę, tak trochę za mało chyba, co? Czy nie? Czekajcie, najpierw ustrzelimy sobie shopy. Nie, bo event trwa, więc postrzelajmy sobie do shopów. Punkciki dostajecie za otwieranie skrzyneczek z eventu i za doładowanie oczywiście. Okej, postrzelajmy sobie, 2,20 nam wpada. Okej, handlarz bronią. Wymienimy nasze tokenki na skina. Okej, 8 ziko za darmo. A można też tutaj wpłacać do skarbonki. Przez co też, słuchajcie, bierzecie sobie udział. Nie, dobra. Stopujmy, słuchajcie, stopujmy. Dwie wygrałem, jedną przegrałem, wystarczy. Kolejnym razem może zrobimy więcej, bo teraz jak przegram tą, no to będzie troszeczkę słabo. Więc zakończmy tak, żeby było po prostu dobrze. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie. Na razie, cześć. Dobra, pożegnałem się, był niedosyt, słuchajcie. Nie, nie mogę tak zakończyć. To nie będzie tak zakończony odcinek. To nie jest, słuchajcie, w moim stylu, kończymy to inaczej. Idziemy po naprawdę konkretną bitwę. Niechaj to będzie, kurczę, bitwa na przykład, kurde, jakiś konkretny plan. Eleganciki, proszę bardzo, 4 sztuki będą. G2A 3 sztuki. M4 dajemy 3 sztuki, uspy dajemy 3 sztuki i dodajmy do tego te AWP, które robiliśmy.
A żeby wygrać Paysafe Carda, napiszcie, czego najbardziej baliście się w dzieciństwie i liczbę od 14 do 18.
Dwie sztuki. Dobra, mamy bitwę na trójki. Underdog na trójki. Zakończmy, słuchajcie, to z przytupem. Niechaj naprawdę tutaj pojawi się, słuchajcie, konkretny profit, a nie, słuchajcie, tutaj bez takiego większego profitu wychodzimy, więc walczymy o wszystko, słuchajcie. Albo przegram, albo wygram. Fajne pieniądze, niech to będzie najmocniejszy underdog. Tak jak przypominam, najsłabszy wygrywa, najsłabszy wygrywa. O nie, o nie. No i to jest dosyć bolesny skin, który nam wypadł. Ale może przeciwnicy go przebiją, przynajmniej powolnymi krokami. No dobra, na razie mam najlepsze skiny. Dobra, i tutaj się troszeczkę zmienia, nie mam już najlepszych skinów. Okej, leci, słuchajcie, to dalej. Leci to dalej, kurde, no ten środkowy się nie stara, on się totalnie nie stara. Naprawdę, tak leci. Dobra, ten redline'ik, kałaszek, aj, well warm niestety tylko. Nie liczyłem, że naprawdę coś lepszego trafi. Dobra, znowu trafię tego redline'a Factory New, niech mu wypadnie. No niestety nie, nie wypada mu Factory New. 530 zł ja mam już. Dobra, idę naprawdę dobrymi skinami, ale jest to underdog. W bitwie klasycznej na pewno bym się cieszył teraz, no ale jest to, słuchajcie, underdog, więc tutaj jak najgorsze skiny muszą, znaczy przeciwnikom jak najlepsze. Dobra, 700 z kawałkiem, tamten wychodzi środkowy, teraz żeby ten środkowy coś trafił. Niech on coś trafi naprawdę fajnego, jakiegoś uspa. Ma jeszcze, dobra, jeszcze dwie AWP są na koniec, jeszcze są dwie AWP na koniec. Więc dobra, tamten trafia sobie uspika, dobrze jest, dobrze jest. Jeszcze ten środkowy, jeszcze środkowy, traf, traf. Dobry, a korteksy to ten wiecie. No ale ja to samo trafiam, więc to mi totalnie nic nie daje. AWP, słuchaj, no nie leci mu, nie leci mu. Drugie miejsce na razie, teraz bardzo droga AWP za 400-500 zł i niestety nie. Drugie miejsce, słuchajcie, drugie miejsce zajęte. No niestety ta bitwa nie wyszła, 2700 do zgarnięcia, tak jak mówiłem, no ta bitwa naprawdę jest mocna. Tylko niestety nie jest dla mnie wygrana. No i to jest, słuchajcie, cały problem. No, chciałem zaryzykować, to moja wina, słuchajcie. Chciałem podjąć to ryzyko, nie chciałem zakończyć w ten sposób, no i teraz mam. Bitwa za 2774 zł, niestety przegrana przeze mnie. Trudno, dobra. Ja teraz już faktycznie dziękuję wam za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.